Z Zabrza wyciekają szczegóły na temat zwolnienia Jana Urbana, czyli legendy zabrzańskiego klubu. Zasłużony szkoleniowiec nie kryje rozczarowania sposobem, w jaki obeszły się z nim osoby zarządzające Górnikiem. A w programie Canal Plus Sport były trener Górnika użył mocnych słów. Kilka dni temu, niespodziewanie, futbolowy świat obiegła wiadomość o zwolnieniu Jana Urbana. Szkoleniowiec pracował w Zabrzu z kilkumiesięczną przerwą od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Wywołało to nie lada szok opinii publicznej. W Urbanie zaś rozgoryczenie. Tak oto Urban skwitował swoje pożegnanie z klubem. Forma była bardzo słaba i przykra. Miałem wrażenie, że panowie chcieli pokazać swoją siłę. Przyznam, że byłem bardzo zaskoczony, ale nie na sto procent. Miałem świadomość, że coś się kroi. I dodał. Wszystko można było zrobić odpowiednio. Nie w tej formie, nie w taki sposób. Nie powinien się przydarzyć taki ewidentny brak szacunku. Natomiast w rozmowie z Dziennikiem Zachodnim były szkoleniowiec skierował kilka cierpkich słów do dyrektora sportowego Łukasza Milika. Rozumiem, że przychodzą nowi ludzie, że chcą układać klub i sprawy w nim po swojemu, ale pewną bezczelność można sobie darować, przekazał ceniony szkoleniowiec. W mediach pojawiły się informacje, jakoby decydenci zabrzańskiego Górnika nie byli zadowoleni ze sposobu, w jaki Urban używa zawodników, którzy według nich mają potencjał transferowy.